W świecie, w którym ludzie są porywani i atakowani przez demony, istnieje organizacja, która zajmuje się ich eliminacją. Chociaż nie są oni uznawani przez rząd, co stwarza pewne problemy, to już od starożytności nieustannie chronią ludzkość przed potężnym zagrożeniem ze strony demonów i to nawet za cenę własnego życia. Pokonywanie demonów to istotna część korpusu zabójców demonów, ale bez odpowiedniej komunikacji, wyposażenia czy brygady Kakushi zajmującej się przenoszeniem rannych, drobnym leczeniem oraz innymi kwestiami porządkowymi, walka z demonami byłaby jeszcze trudniejsza. Organizacja zrzesza setki przeszkolonych zabójców demonów, gdzie każdego można nazwać dobrym, jeżeli chodzi o zdolności. Tak istnieją przeciwnicy, do których nadają się tylko najsilniejsi i najwytrwalsi. Właśnie do takich zalicza się elita tej organizacji, nazywana filarami. Mają oni również dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o sprawy związane z działaniami korpusu zabójców demonów i w tej kwestii ustępują jedynie obecnemu mistrzowi organizacji. Każdy z filarów odpowiada za zbieranie informacji oraz patrolowanie przydzielonego im regionu, a także pokonanie demonów znajdujących się w nim. Mogą oni przejmować także misje innych rang, pod warunkiem, że niższe rangi nie są w stanie ukończyć swojego zadania z uwagi na jego zbyt dużą trudność. Aby jednak zostać jednym z dziewięciu filarów, istnieją tylko dwie opcje. Pierwsza, mając najwyższą rangę wśród zabójców demonów, należy zabić pięćdziesiąt demonów lub jednego należącego do dwunastu Kizuki, czyli najpotężniejszych demonów będących podkomendnymi największego zagrożenia dla ludzkości, czyli Muzana Kibutsujiego. Natomiast drugą opcją jest zostanie następcą jednego z filarów, co również wiąże się z bardzo trudnym i wymagającym treningiem. Warto zaznaczyć, że każdy z filarów posługuje się innym stylem oddechu, czyli stylem szermierki, którego można użyć do potężnego i bardzo precyzyjnego ataku przeciwko demonom, ale również przy ich pomocy można chociażby złagodzić swój upadek czy zwiększyć obszar uderzenia. Dodatkowo każdy z elity potrafi używać zaawansowanej techniki oddechowej, co pozwala na gigantyczne zwiększenie swoich zdolności fizycznych, jak siła, szybkość, ale również redukcja zmęczenia fizycznego. Technika ta obejmuje również umysł, a także przy jej pomocy można spowolnić krążenie, a nawet całkowicie zatrzymać krwawienie, jeśli nie obejmuje to poważnych ran większości narządów. Spośród obecnych filarów wyróżniamy filar wody, płomienia, dźwięku, wiatru, kamienia, mgły, miłości, węża oraz owada. Chociaż bez wątpienia każdy z nich jest potężny porównując do niższych rang, tak jeżeli chodzi o siłę fizyczną, panuje wśród nich pewna dysproporcja. Zdecydowanie do najsłabszych z nich należy użytkowniczka oddechu owada Shinobu Kocho. W końcu jako jedyny filar nie ma wystarczającej krzepy, żeby pozbawić demona głowy, do czego zdolni powinni być nawet przeciętni zabójcy demonów.
Jednak swoje braki nadrabia tym, że jest zdecydowanie najszybsza spośród filarów, a swoje ubytki w sile rekompensuje wiedzą medyczną, która pozwala jej sprawniej oraz szybciej rozprowadzać śmiertelną dla demonów truciznę, co umożliwia ich uśmiercenie bez potrzeby pozbawienia ich głowy. Należy ona do osób, które ukrywają swoje frustracje za fałszywym uśmiechem, a potrafi przy tym również dobrze grać troskliwą i współczującą osobę. Chociaż zdarzają się momenty, gdy naprawdę okazuje współczucie, jak w przypadku Nezuko. Znacznie silniejszy pod względem krzepy jest uczeń Urokodakiego i użytkownik oddechu wody Giyu Tomioka, który bez trudu zatrzymał filar owada w swoim uścisku, aby nie mogła się ruszyć. Chociaż zdecydowanie inaczej by to wyglądało, gdyby Shinobu chciała walczyć na poważnie. Był w stanie bez trudu pociąć silnego demona oraz unicestwić jednego z dwunastu Kizuki, zaliczającego się do dolnej piątki. Jest raczej małomówny, ale jego intencje są szczere, w końcu potrafił postawić swoje życie na szali, ręcząc za Nezuko. A mimo że zdaje się utrzymywać powagę i sprawia wrażenie, że niczym się nie przejmuje, tak ruszyło go, gdy usłyszał, że wiele osób go nie lubi. W oddziale tej elity nie brakuje barwnych postaci, jest chociażby filar mgły, który zdaje się być stale rozkojarzony i obojętny co do niektórych decyzji, ale mimo to potrafi się opanować i dobrze pełnić swoją funkcję. Poza nim jest też użytkownik oddechu węża, który jest surowy, nieufny i przywiązuje niezwykłą wagę do zasad. Czy wreszcie roześmiana i komplementująca swoich kompanów Mitsuri Kanroji, będąca filarem miłości. Zaraz obok niej porywczy, impulsywny szermierz wiatru, by za chwilę trafić na bardzo emocjonalnego mężczyznę o wielkim i umięśnionym ciele, czy mówiącego podniosłym i zdecydowanym tonem, posługującego się oddechem dźwięku. Pozostał jeszcze Kyojuro Rengoku, który pokazał się z bardzo entuzjastycznej strony, zachęcając innych do działania. Udowodnił również, ile znaczy dla niego obowiązek, dyscyplina, czy wreszcie honor. Od niego dowiedzieliśmy się również, że zarówno użytkownik oddechu wody, jak i płomienia niezmiennie znajduje się w każdej erze wśród filarów. W dodatku wiemy, że w jego rodzinie oddech płomienia występuje już od czasów starożytnych, ale mimo to zapytany o bardzo zbliżony do oddechu płomienia oddech ognia, nic nie wiedział na jego temat. Dlatego zaproponował udanie się do jego rodzinnego domu. Na koniec pragnę dodać, że nie istnieją restrykcje, które zabraniają opuszczenia pozycji filaru i tak można zrobić to dobrowolnie, ale także miejsce może zostać zwolnione w wyniku odniesienia ran i przejścia na emeryturę. I to na dzisiaj już wszystko. Proszę dajcie znać w komentarzu, który z filarów jest waszym ulubionym i dlaczego. To do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.